Wiele osób zastanawia się nad inwestycją w Hiszpanii. Hiszpania, wiadomo, duży obszar, kilka różnych regionów, ale generalnie wrzucamy wszystko do jednego wora. Dlaczego? Dlatego, że Hiszpanii po prostu wielu z nas nie zna. Ja znam, ponieważ już prawie 4 lata tam mieszkam. Mieszkałem w wielu miejscach, ale to akurat nie jest istotne. W momencie, kiedy zaczął się boom na Hiszpanię, agenci trochę się, powiedzmy, zmądrzyli albo przekombinowali, żeby pozyskiwać jeszcze więcej klientów na nieruchomości, zwłaszcza na Costa del Sol. Wstyd mi trochę za tych agentów, taka jest prawda, bo są kłamczuchami. Nawet dzisiaj widziałem reklamę: kup nieruchomość w Hiszpanii i zarabiaj 20% rocznie. Proszę Państwa, jeżeli spotkacie takiego agenta, to spierdalajcie przed nim tak szybko, jak tylko się da. Dlaczego? Dlatego, że jest to fikcja i kłamstwo. Nie ma takich inwestycji. To by oznaczało, że odrobicie swoje pieniądze w 5 lat. To nie istnieje, a przynajmniej nie na tamtym rynku. Nie chciałbym, żebyście zrazili się do Hiszpanii, ponieważ jest to fajny kraj, naprawdę warty zamieszkania, zwłaszcza dla tych, którzy chcą czegoś po prostu innego. Też nie chciałbym, żebyście mieli takiego trupa, bo tak to po prostu trzeba nazwać. Wiele osób dzwoni do mnie już po fakcie. Niektórym nie jestem nawet w stanie pomóc, aczkolwiek zawsze staram się gdzieś tam podjąć jakieś działanie, żeby przynajmniej częściowo problem rozwiązać. Wiele osób, tak jak mówiłem, do mnie dzwoni, czy tam pisze i mówią: Michał, kurwa, kupiliśmy trupa. No i co z tym fantem? Odsprzedać? Ciężko znaleźć. Wynająć? No, trochę lepiej. Ale trzeba wiązać, jakby liczyć się z tym, że te odrabianie będzie powolne i mozolne. Ponieważ tak naprawdę w Hiszpanii zwrot z wynajmu, czy tam z inwestycji w nieruchomości to jest między 5 a 8%, jeżeli jest to nieruchomość dobrze zarządzania w bardzo dobrej lokalizacji.
Też wiele osób rzuciło się na tak zwane flipy na rynku pierwotnym. I już zaczynamy widzieć efekty tego, ponieważ dali się wziąć na inny z kolei trik, czyli zarób 100% na nowej nieruchomości. Jak to działa? Też już Wam mówię. Wielokrotnie będzie to w przyszłości trup, ponieważ będzie wysyp właśnie tych nieruchomości na rynek. On już się powoli zaczyna. Ich zostało w tym systemie po prostu za dużo sprzedanych. Tłumaczę, na czym to polega. Wiele osób, jak zaczynał się, został ogłoszony projekt, że będzie budowane dane osiedle, wykupywało na przykład apartament za 300 tysięcy euro i w momencie, czyli za 2 lata mniej więcej, w momencie, kiedy apartament zostanie wybudowany, właściciel go sobie tam wykupi, albo nawet nie wykupi, tylko pójdzie cesją, no to sprzeda go za 600 tysięcy euro, a może nawet trochę więcej. W niektórych przypadkach tak jest, ale w większości niestety nie będzie. To by było zbyt piękne. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie będzie, dlatego że w tym procesie po prostu za dużo nieruchomości zostało tak sprzedanych z takim zamiarem zarobkowania, a nie ukrywajmy, Costa del Sol nadal jest w fazie, że tak powiem, rozwoju, w fazie, w której ludzie dopiero się do Costa del Sol przekonują, odkrywają i podejmują decyzję o tym, żeby tam na przykład zamieszkać, albo właśnie zainwestować, albo zrobić biznes i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Torrevieja i tamte regiony, Torrevieja, przepraszam, albo Alicante, to jest zupełnie inna bajka, to jest zupełnie inny region. Ceny są tam niższe. Widziałem też, że już są próby flipowania na nowych tam. Będę obserwował, jak to się będzie tam dalej kręcić. No, generalnie tyle tytułem jakby mojej wypowiedzi. Wzywam Was do ostrożności, o to, żebyście zadbali o swoje pieniążki, nie ryzykowali niepotrzebnie i przede wszystkim, żebyście wybierali sobie odpowiedniego agenta do zakupu nieruchomości. Agenta, który będzie Was rozumiał, będzie wiedział, o co Wam chodzi, czy chcecie zarobić, czy chcecie mieszkać, czy chcecie wynajmować, czy chcecie po prostu mieć taką bazę wypadową lub po prostu powiedzmy w ostatnich czasach że tak powiem, tych czasach wojennych mieć jakąś bazę ewakuacyjną. Jeżeli szukacie jakiejś fajnej inwestycji, możecie do mnie śmiało się odzywać. Ja na co dzień staram się swoją uwagę przede wszystkim poświęcać na remonty willi i na ich sprzedaż, ale jestem oczywiście otwarty. Także miłego dnia Wam życzę, udanych wakacji i udanych zakupów na Costa del Sol.